Siemanko ludzie, tutaj Burix. Na początek tak, wiem, że odkąd nagrałem pierwszą część Assassin's Creed'a minęło trochę czasu. Staram się nagrywać wtedy, kiedy mam czas, tak? Nie robię tego na siłę, a tego czasu także zbyt wiele nie mam, ale gdy mam, robię to. Assassin's Creed będzie kontynuowany, jednak postanowiłem zacząć następną serię, jest to Gothic 3 The Beginning po polsku. Co tak jeszcze mogę powiedzieć? To już może zacznijmy. Dialogów nie będę tym razem czytał. Po prostu czytajcie sobie sami. Ja tak dopowiem, że przeglądałem swoje gry i tak obejrzałem te, które nadawałyby się do nakręcenia, które mogłyby was zaciekawić i wybrałem koło 30 gier chyba. I mam zamiar je po prostu nagrywać, tak więc myślę, że materiału będzie dosyć sporo, tym bardziej, że czasu zbyt dużo nie mam na nagrywanie. Ale tak jak już wspomniałem, gdy będę miał czas, siadam, od razu robię to. Dobrze, dobrze. To sobie doczytajcie już do końca. Tak, jeszcze dopowiem, że Gothica trójkę przeszedłem chyba ze 3 razy na telefon, na komputer jakoś mnie nie zaciekawiła specjalnie ta gra. Wiem, że opinie zbiera dosyć dobre, że to jest fajna gra, zajebista, ale do mnie po prostu ta gra nie przemówiła. Dobrze, zaczynamy więc naszą przygodę. Jak już mówiłem, przeszedłem tę grę 3 razy. Dwukrotnie jako taki, można powiedzieć, rycerz walczący w zwarciu i raz jako mag. Cóż, no, zalety są zarówno i po jednej, i po drugiej stronie takiej gry. Wady też są różne, na przykład mag jest oczywiście na początku o wiele silniejszy od takiego... Chwileczkę, niech ja się tu tak rozeznam trochę. Dobra, chyba nie będzie źle. Tak, mag jest o wiele silniejszy od takiego rycerza na początku i w ogóle mag jest bardzo silny, ale jeżeli nie chcecie mieć większych problemów przy ekspieniu, to polecam wam właśnie tego tutaj rycerza, którym także w tej serii będę grał. Ponieważ mag po prostu nie dość, że zużywa manę. Wybaczcie, mam trochę katar. Jak już mówiłem, mag nie dość, że zużywa manę, to no, ma problemy niestety w walce z przeciwnikami. Ale nic na to niestety nie poradzimy. Jest za słaby.
Chcesz opuścić to miejsce? Chcę, ale jak mam... Czekajcie chwilę, to jest... O, dobra, będziemy sobie radzić. Mój dom. Dobrze. To jest taka tutaj walka. Pierwsza walka, jaką stoczymy, jest walka treningowa. Zabij wilka może. No nie, ja go zabiję. Damy radę. Teraz nie wiem, czy go biję, czy nie. Wiem, że ze mnie HP schodzi, ale z tego wilka chyba... O! O właśnie, o właśnie. Tak sobie machałem po prostu przed sobą. Prawie mnie zabił ten wilk. Wiem poziom. Futro. Mięso w beczce. Miedziany pierścień. A, nic więcej nie ma. Ja tu naprawdę, jeśli będę coś omijał, to dlatego, że mam taki mały ekran po prostu. Tu nic nie ma. Dobra. Dobra, wynośmy się stąd. Tak, może was ciekawi, nie wiem, czy was ciekawi, ale powiem. Jakie serie planuję zrobić? No, oczywiście Assassin's Creed, wszystkie części muszą być zrobione. Gothic właśnie, którego teraz z wami zaczynam. Myślę, że Asfalta szóstkę bym nagrał, ponieważ poprzednie części są dosyć słabe. Może z wyjątkiem piątki, która też nawet taka w miarę udana była. No i tak sądzę, że... No nie, <laughs> teraz akurat nie jestem w stanie wam powiedzieć wszystkiego, ale dosyć sporo tych gier wybrałem, bo o, na pewno jeszcze Hero of Sparta, to na 100%, że ta gra będzie. Jest to chyba najlepsza gra, w jaką grałem na telefon. Hero of Sparta, naprawdę. To i Gothic. To są po prostu gry, które wymiatają, ale Hero of Sparta po prostu w szczególności jest to moja ulubiona gra, którą przeszedłem 1 500 000 w chuj razy. I to jest naprawdę zajebista giera. Tak, możecie sobie czytać te dialogi. A ja już mniej więcej wiem co, gdzie i jak. <clears throat> Mieszka w korytarzu. I za to dostaniemy trochę hajsu. <clears throat> Wybaczcie. Dobra, wynosimy. Cóż. Idziemy do Khorinis. Pierwsze miasto, jakie odwiedzamy. Tutaj jest strażnik, możemy z nim pomagać. Znaczy, możemy z nim porozmawiać sobie. Nie, dziękuję, poradzę sobie. Jasne, że sobie poradzę. Grałem w to sporo razy. Tutaj wytrychy trzeba chyba mieć, o ile dobrze pamiętam. Właśnie, ale tu w studni coś było.
Dobrze. Tutaj mieszka ta wdowa. Z tego co pamiętam. Ja dosyć dawno przechodziłem tego Gothica. Ale jest naprawdę zajebista gra i polecam wam na pewno, jeżeli chcecie sobie pograć, polecam wam tą grę właśnie, Gothic 3 The Beginning oraz właśnie Hero of Sparta. Naprawdę, to jest po prostu coś, w co jeżeli jesteście fanami gier na telefon, przepraszam, to musicie w to po prostu zagrać. No dobrze. Tutaj możemy przeczesać sobie beczki. Myślę, że nie będę raczej korzystał z łuku ani kuszy. Bo po prostu mi się nie chce, no taka jest prawda smutna. A może nie smutna, ale prawda. No, też nie pamiętam dokładnie, na pewno przy tamtych patykach u góry coś było, a tutaj to niespecjalnie, dobra. Teraz pójdziemy gościa do pierdla wpakować i trochę kasy za to zgarnąć. Oj, tu jednak nic nie było. <laughs> Cóż można powiedzieć, no. Zdaje się, że powinienem o czymś tutaj mówić. <laughs> Samo patrzenie na grę może się znudzić. Ale nie mam pojęcia w tej chwili, jestem bez przygotowania, naprawdę. To jest pierwsza wolna chwila od kilku dni, jaką miałem na nagrywanie. Postanowiłem ją wykorzystać. <clears throat> Wybaczcie. Jeszcze raz, Samel. Czy żądasz się dorzekać punkt doświadczenia? Doskonale. Mamy uwolnić jego kompana, tego bezdomnego gościa z więzienia. Ale my zrobimy go w chuja po prostu i nikogo nie uwolnimy, tylko go wsypiemy strażnikom. Kurde, już patrzę, to chyba 9 minut trwa. Nie mam pojęcia, ile będzie trwał ten odcinek. Coś myślę, że około 20 minut może. Nie chcę tego za szybko kończyć. Tak jest, tu jest więzienie. Wbijamy do pierdla. Tam jest ten ziomuś. Nie mam pojęcia, jak go można uwolnić.
Nie, nie chcę opuszczać. Ty. Hej, czy mogę pomóc? Aha, tak, tutaj można coś takiego... Tak, tak, tak. Dobrze, dobrze. I teraz ten strażnik poszedł po tamtego menela. Ja nie będę za nim szedł. Nie, nie, nie mam ochoty na to patrzeć. Potem wrócimy po nagrodę po prostu naszą. The fuck? Coś się zbugowało. Strażnik miejski. Naprawdę, kurde, na komputerze znacznie ciężej się gra niż na telefonie. Ale jakoś idzie to wytrzymać. Dzień dobry, może zainteresować coś z moich towarów. Tak, pokaż co umiesz? To już gratulacje dla tłumacza. No ale nic. Kupimy sobie ich, nie wiem, ile tam ich jest, 6. O Jezu Chryste, nie stać nas. Kupmy sobie dwie. Na sprzedaż może coś mamy. Nóż, szczegóły. Stan obrażenia, bla, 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 bla. Cofnij, cofnij, zardzewiały miecz, szczegóły. Proszę bardzo, wyposaż. Nóż sprzedamy. Jak się sprzeda? Aha, już wiem. <laughs> Dobra. Cienkie spodnie robocze, wyposaż. Inne futerko możemy mu sprzedać. Za 6, ale zawsze. Bełty sprzedamy. To taki bardziej organizacyjny chyba jest odcinek. Nie sądzę, żebyśmy tutaj zbyt wiele dziś zrobili. Tym bardziej, że tu... Ja myślę, że będę też grał poza nagrywaniem odcinków, żeby was po prostu nie zanudzać tym, co się tu dzieje. Bo tu się naprawdę zbyt wiele nie będzie działo na początku. Trzeba wbijać poziomy i tak dalej, i tak dalej. I myślę, że tak będę sobie to robił i czasem po prostu będę nagrywał odcinki, gdy będę oczyszczał jakąś lokację, zaliczał zadanie może. No, tak więc tak z grubsza tyle. W tych budynkach mieszkają bracia, którzy pomogą nam później w późniejszym czasie wyćwiczyć umiejętności naszej postaci, jej gabaryty, że będzie miała siłę i w ogóle będzie zajebiście, że tak nazwę. Wytrychów nie kupiłem, mogłem kupić wytrych, ale nie szkodzi. Wyjdziemy. Samel już siedzi w pierdlu, jak widzicie. Zagadamy ze strażnikiem. Siemanko, 300 sztuk złota. Dzięki.
I dostaliśmy do tego jeszcze poziom. Nie pamiętam niestety, jak się wchodziło w te poziomy, tak dalej. Chwila, poczekajcie, sobie popróbuję. Oj. Nie. O, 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 o. Tak jest, tu mamy listę przedmiotów. Muszę sobie zapamiętać, że to mam pod krateczką. Poczekajcie jeszcze sekundkę. Podczas walki trzeba wcisnąć ten, tak? O, tak jest, proszę bardzo. Świetnie. Torba, bohater, mamy poziom trzeci, punkty nauki 20. Czyli już teoretycznie możemy iść się uczyć. Tak więc ruszajmy. Ale myślę, że zainwestujemy jeszcze najpierw w wytrychy i otworzymy tą skrzynkę. Kurde, nie zdziwiłbym się, gdybyśmy w tym odcinku nie wyszli z tego miasta. Ale zobaczymy, jak to będzie, nie? To mówię takie organizacyjnie, więcej postaram się nie robić takich odcinków, że biegam i tak naprawdę nic nie robię. O, 6 wytrychów. Weźmy sobie. Wytrychy może nie są zbyt tanie, znaczy na początku nie są zbyt tanie, później, kurwa, później to się robi tanie po prostu. Tanie po prostu. Jak już operujemy tutaj grubym hajsem. Mięso możemy kupować, zawsze jest przydatne takie małe leczonko. Dobra. Ruszymy do tej skrzynki, otworzymy. Zobaczymy, co ona tam ciekawego kryje. I tak, tutaj jest dosyć ciekawy system otwierania zamków. No, jeżeli ktoś grał w Skyrima, no to działa to całkiem podobnie, tak sobie myślę. Musimy klikać w jedną lub drugą stronę. Jeżeli akurat trafimy, to wtedy się odblokuje. Proszę bardzo, nie, oj, nie, oj, jeny. Za dużo razy. Zobaczmy, co tu było. No, niespecjalnie, prawda? Aczkolwiek 10 wytrychów jest. Tak więc na pewno się opłaciło. Wytrychy opłaca się zbierać, ponieważ skrzynie często, bardzo często kryją różne ciekawe przedmioty. Tutaj. Co my tu mamy dla niego? 10 strzał. Sprzedaj. Dobra. I 10 bełtów. Tak jest, bełtami strzelamy z kuszy, a strzałami z łuku, co każdy z was na pewno wie. Teraz udamy się, ponieważ mamy trochę mamony. 274 to chyba starczy na taki maleńki trening na początku. Nie pamiętam dokładnie, gdzie był od czego, ale na pewno u nich były kuferki do otworzenia.
<coughs> Wybaczcie. Czego on nas tu może nauczyć? Po prostu naprawdę, jeżeli chciałem się czegoś nauczyć. Co najmniej 10 sztuk złota, zależnie od intensywności treningu, to czy nauczyć? Mogę nauczyć. Aha, czyli on robi to. Ja na razie wolę inwestować w nieco inne rzeczy u tego jego brata, który mieszka obok. Cyk, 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 cyk. Doskonale. Mięso, mikstury lecznicze. Ten drugi ma znacznie fajniejsze przedmioty u siebie w kuferku. To jest dziwne, że możemy mu grzebać w kufrze, on jednak żadnych oporów nie ma co do tego, ale to jest gra na telefon. Nie oceniajmy jej zbyt surowo, tym bardziej, że jest naprawdę zajebista. Podobnie jak zresztą Hero of Sparta, o którym kolejny raz wam mówię i polecam gorąco. Tak jest, tu mieszka drugi brat. Siemanko. Chciałem się czegoś nauczyć, 10 sztuk złota, tak, tak. Chciałem się wzmocnić zręczniejszej kondycji. Kondycha, co to daje? Jaki intensywny trening? Zdrowie. Aha, on nam daje zdrowie. W zdrowie być może będziemy inwestować, ale ja na razie w siłę bym chciał. Siła i zręczność to jest naprawdę fajna sprawa. Nie dziękuję, zmieniłem zdanie. Zręczność to, że częściej trafiamy, a siła, że po prostu mamy rozpiero. O, widzicie, już sam zamek świadczy tutaj o tym, że zawartość jego jest ciekawa, aczkolwiek nie zawsze tak jest, ponieważ nieraz się spotkałem z sytuacją, gdzie był bullshit w środku, a zamek był bardzo też właśnie tak rozbudowany. Krótki miecz szybkości. Jakiś fant to trzeba przyznać jest, który sobie teraz wypróbujemy. Runy, portret, o proszę bardzo. Krótki miecz szybkości, szczegóły. Tak jest, jest lepszy od naszego. Posaż. To jakoś można było dodawać do pola szybkiego dostępu, z tego co pamiętam. O właśnie. I to się przydaje. Tutaj sobie to walniemy. Czyli chwileczkę. Teraz podczas walki, jak będę walczył, to tutaj klikam. Nie. Tutaj. Doskonale. Dobrze. Kurde, jak naprawdę strasznie szybko ten czas leci, gdy się nagrywa. Kiedy pojawi się znowu Assassin's Creed? Nie mam pojęcia. Najprawdopodobniej w tej gry znajdę czas, żeby go nagrać. Niewykluczone, że stanie się to jutro. Dobrze. Pokaż, co umiesz.
Seria runy, portal widokowy, zardzewiały miecz. Sprzedajmy, nie będziemy nosić tego shitu, ponieważ miejsca w naszym ekwipunku są bardzo ograniczone. Dobrze. Wyruszamy z miasta. I basta. Ale spożyję sobie jakąś miksturkę. Zdrowie niestety się nie odnawia samo, w przeciwieństwie do many. Tak, jedzonko na początek nie jest złe. Później niestety jedzenie jest praktycznie bezużyteczne, bo mamy wpis do życia, a mięsko regeneruje go bardzo mało. Tak więc w tym odcinku może stoczymy jakąś maleńką walkę, o. Tak, i tutaj na początku po prostu latamy, zabijamy zwierzęta i zarabiamy po prostu na luciku. Kurde, pusto wszędzie. Spróbujmy. Mała krwawa mucha. Tak jest, na początku nawet muchy stanowią dla nas nie lada wyzwanie. Dobrze, dobrze. Oczywiście wszystkie się zlecą teraz. O, wilczek już nieźle pada. Z małych much nic nie wypada niestety. Ale z wilka zawsze coś. O, widzicie, i przez to, że mam mało zręczności, jak długo można bić taką muszkę. Dobrze. Tu nie było nic. Tutaj chyba napadli na jakieś... Te wilki na jakiś obóz tutaj wpadły. I zarąbały mieszkańców. Znaczy obozowiczów, nie mieszkańców. Dobra. Pociśnijmy tego wilka. O ile to on nie pociśnie nas. O coś tutaj mam wątpliwości. Dobrze. Taki jakiś dzisiaj muzyczny nastrój mam. Złoto, róg padlinożercy, dobrze. Pierścionek, tu nic nie ma więcej. Te worki? Nie ma. No cóż, tutaj. O, tutaj może coś będzie, coś będzie, coś będzie. Pusto. Ale tutaj teraz coś jest. O, aha, dobrze, dobrze. Ta klawiatura działa trochę w inną stronę. Tak jest, przeczeszemy to sobie. Złoto, magiczne grzyby, złoty pierścień magii. Być może to był znak, że powinienem zostać magiem. Ale pierdolę to, ponieważ taka gra miałaby zbyt dużo czasu po prostu by pochłonęła. Gra magiem jest naprawdę bardzo czasochłonna. Długo przechodziłem grę magiem. Jednak trzeba przyznać, że mag ma te swoje atuty na późniejszym poziomie, prawda? Jest naprawdę silny. O. Zioło lecznicze. Proszę bardzo, ziele lecznicze.
No i co, to chyba by było na tyle, bo tutaj już wszystko sprawdzałem. Myślę, że pierwszy odcinek możemy tutaj zakończyć. Spodziewajcie się następnych. A także otwarcia Hero of Sparta, ale nie wiem w jakim czasie co nastąpi. Tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Wyczekujcie kolejnych odcinków, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka i pozdrawiam.